Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Podczas San Diego Comic Con w dwa tysiące dziewiętnastym Kevin Feige zapowiedział całą czwartą fazę, których większość projektów jest już w kinach albo na platformie Disney plus. Po wieloletniej przerwie w dwa tysiące dwudziestym drugim podczas San Diego Comic Con Kevin Feige ponownie wszedł na scenę. No i mimo że nie miałem jakichś zbyt wielkich oczekiwań, to Kevin Feige zapowiedział całą piątą fazę. Na nic więcej nie liczyłem, ale kiedy zapytał, czy chcemy spojrzeć w przyszłość poza piątą fazę, pomyślałem sobie, że coś jest nie tak. No i nagle naszym oczom ukazał się panel z napisem Faza szósta. I tak oto zaczął się wielki ryk na hali H podczas San Diego Comic Con dwa tysiące dwudziestego drugiego. A tak oto wygląda faza szósta. Jak możecie zobaczyć, jest tutaj zapowiedzianych jedenaście projektów, z czego trzy wiemy, kiedy będą miały mniej więcej premierę. Jest to Fantastyczna Czwórka w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego, Avengers pięć, czyli maj dwa tysiące dwudziesty piąty i Avengers sześć, listopad dwa tysiące dwudziesty piąty. Od razu muszę Wam powiedzieć, że daty zaznaczone na tej osi ulegną zmianie na sto procent, ponieważ jesień trwa od dwudziestego trzeciego września do dwudziestego drugiego grudnia. Także jesienią dostalibyśmy trzy projekty od studia Marvel. Oczywiście mogą znajdować się tam seriale, które mogą współistnieć wraz z filmami. Także zobaczymy, jak to wszystko Kevin Feige wymyśli, ale wydaje mi się, że za gęsto są porozrzucane te projekty. Tak więc na pewno oczekujmy jakichś przesunięć. No właśnie, tak jak wspomniałem, nie poznaliśmy jeszcze ośmiu projektów studia Marvel w fazie szóstej. W dzisiejszym materiale spróbujemy sobie wydedukować, co to mogą być za projekty. Oczywiście mogę któryś trafić, a mogę żadnego nie trafić. To jest tylko, e, gdybanie i predykcja. Tak więc w komentarzach piszcie swoje projekty, które według Ciebie właśnie będą w fazie szóstej. Zaczynamy materiał. Pierwszym projektem fazy szóstej może być zapowiedziany już Armor Wars. Zwróćcie uwagę na fazę piątą. Jedynym nowym serialem, który nie został jeszcze zapowiedziany, to Daredevil Born Again. Po Daredevilu mamy dwa filmy, tak więc wydaje mi się, że szósta faza rozpocznie się od serialu o przygodach Jamesa Rhodesa. Yasir Lester ma być scenarzystą serialu i wielokrotnie zapewniał nas, że serial na pewno powstanie. Zdjęcia mają rozpocząć się jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tak więc jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego to aż nadto czasu na przygotowanie serialu. Kolejnym projektem, który już poznaliśmy, to Fantastyczna Czwórka w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wydaje mi się, że kolejnym jesiennym projektem w dwa tysiące dwudziestym czwartym będzie kolejny serial, tym razem spin-off przygód któregoś bohatera z Wakandy. No i jak wiemy, w internecie krążą plotki na temat serialu skupiającego się na przygodach Okoye.
Ale dlaczego Kevin Feige nie zapowiedział tego serialu podczas San Diego Comic-Con dwadzieścia dwa? Wydaje mi się, że najpierw poczekają na premierę Czarnej Pantery dwa, aby zobaczyć, e, cyferki, które przyniesie, e, studio Marvel i studio Disney. Ale oczywiście wszyscy wiemy, że to będzie kasowy hit, jak zresztą wszystko, co jest wyprodukowane przez studio Marvel. I dopiero wtedy ruszą z projektem o Wakandzie. Zima dwa tysiące dwudziesta czwarta wydaje mi się, że jest zarezerwowana dla Shang-Chi dwa. Po premierze pierwszego filmu Kevin Feige zapowiedział, że Daniel Destin Cretton będzie odpowiedzialny za sequel i na pewno powstanie. Dawno nie widzieliśmy Shang-Chi w fazie czwartej, no i jak jeszcze raz spojrzycie sobie na zdjęcie pokazujące piątą fazę, tam też go nie będzie. Tak więc upłynie sporo rzeki w Wiśle, zanim kolejny raz zobaczymy Shang-Chi. Jeżeli obejrzycie scenę po napisach w tym filmie, to przypomnijcie sobie, że mówiła coś o pierścieniach, coś o niezidentyfikowanym źródle dziesięciu pierścieni, coś o czym nawet Carol Danvers nie wie. I być może będzie to związane z Kangiem Zdobywcą. Zima dwa tysiące dwudziesta piąta to serial zarezerwowany według mnie dla Nowy. O projekcie dotyczącym Nowy dowiedzieliśmy się jakiś czas temu. Na razie nie wiemy, czy to będzie serial, czy to będzie film, ale wydaje mi się, że tak wielką postać powinni wprowadzić za pomocą serialu, abyśmy jeszcze lepiej poznali jej historię. Na razie wiemy tylko tyle, że Sabir Pirza ma być scenarzystą tego projektu. Nowa ma kosmiczny zasięg, dokładnie tak jak cała faza szósta, tak więc wydaje się odpowiednim momentem, aby wprowadzić tą postać. No i pomógłby Avengers w walce z Kangiem. Moim zdaniem wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego do M C U w końcu dołączy Ghost Rider. Plotki o tym projekcie krążą w internecie od lat. Na razie nie wiemy, czy to będzie serial, czy to będzie film. Jednak ja uważam, że lepiej byłoby, tak samo jak w przypadku Nowy, aby to był serial. Ghost Rider ma bardzo złożoną historię i myślę, że jeden film to byłoby za mało, aby wprowadzić tą postać, szczególnie kiedy wspomnę o kolejnym projekcie. Idealnym kandydatem do tytułowej roli mógłby być Keanu Reeves albo Norman Reedus. A według Ciebie kto byłby idealnym Ghost Riderem w M C U? No i ten serial, jeżeli oczywiście to będzie serial, byłby idealnym prequelem do kolejnego projektu, o jakim wspomnę, czyli Midnight Suns. No właśnie, jesień dwa tysiące dwudziesta piąta zarezerwowana powinna być dla Midnight Suns. Jest to film typu Avengers, w którym widzimy grupę antybohaterów. W M C U, mimo że na razie nie mamy bezpośrednich nawiązań do tej grupy, to już powoli kształtuje się ta grupa. Dostaliśmy między innymi Moon Knighta, Blade'a, Werewolf by Night, Teraz będzie Ghost Rider, oczywiście jeżeli moje predykcje są prawidłowe. Tak więc większość grupy już mamy. A według Ciebie kto jeszcze powinien dołączyć do Midnight Suns? Pisz w komentarzach poniżej. Dalej w maju dwa tysiące dwudziestego piątego mamy Avengers Dynastię Kanga. Po takim wielkim wydarzeniu, jakim jest Avengers pięć, studio Marvel nie powinno zwalniać i kolejnym projektem według mnie powinien być Spider-Man cztery wraz ze współpracą ze studiem Sony. Nie oszukujmy się, ale Spider-Man cztery, pięć i sześć na pewno powstaną. Jest to najbardziej dochodowa franczyza studia Sony. Zakończenie Spider-Man No Way Home pokazało nam, że Spider-Man teraz będzie miał świeży start. Mógłby rozpocząć w dowolnym momencie i jest to idealny moment, aby zacząć na nowo historię Petera Parkera. Chciałbym jeszcze nadmienić, że Spider-Man odgrywa bardzo wielką rolę w Avengers Tajne Wojny, przynajmniej jeżeli chodzi o komiks. Tak więc wydaje mi się, że byłby to bardzo logiczny krok, aby Spider-Man cztery powstał przed Avengers sześć. No i w końcu latem dwa tysiące dwudziestego piątego powinniśmy zobaczyć na ekranie bardzo mocno wyczekiwaną postać, a mówię tutaj oczywiście o Deadpoolu. O Deadpoolu trzy powstały już legendy. Ryan Reynolds niejednokrotnie powiedział, że film jest już w produkcji. Mamy już reżysera, mamy już scenarzystę, tak więc powoli powinien powstawać gotowy projekt. Na razie nie wiemy, kiedy i jak Deadpool dołączy do M C U, ale wydaje mi się, że powinien dołączyć przed Avengers Tajne Wojny, tak aby ewentualnie pomóc w walce naszym herosom. Chociaż wydaje mi się, że jeżeli dołączy do M C U przed Avengers sześć, to i tak nie zobaczymy go w tym filmie, ponieważ Deadpool jest po prostu za mocny. No i w końcu mamy Avengers Tajne Wojny, które powinny być, przynajmniej w teorii, dziesięć razy większym crossoverem niż Avengers Endgame. W Tajnych Wojnach widzieliśmy dosłownie wszystkich bohaterów, jakie kiedykolwiek powstały dla Marvela. No i pozostaje nam jeszcze jedna zagadka na koniec, czyli gdzie są tutaj X-Meni, gdzie są mutanci? Wydaje mi się, że mutanci nie dotrą do M C U aż do końca fazy szóstej. Wydaje mi się, że faza siódma będzie nazywana Mutant Saga i tam zobaczymy wprowadzenie wszystkich mutantów, będzie się skupiała na tym, aby opowiedzieć nam historię mutantów w M C U, skąd się wzięli, dlaczego się tam wzięli, jak długo byli na Ziemi i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście będzie to przeplatane standardowymi filmami, takimi jak może Avengers siedem albo kolejnymi sequelami. Tak więc dajcie mi znać, jak według Was powinna wyglądać faza szósta, przynajmniej te osiem projektów, o których jeszcze nie wiemy. Rozpisujcie się w komentarzach, a jeżeli nie chcecie ominąć kolejnego filmiku, no to kliknijcie ten czerwony przycisk subskrybuj. Na razie.